Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii spotyka figowca i potem idzie do świątyni. Figowiec nie przynosi pożądanych owoców, a świątynia nie daje człowiekowi to, do czego została powołana. Pan Jezus bardzo wyraźnie mówi, jeżeli, jeżeli te rzeczywistości, które mają karmić, te nie dostarczają pokarmu na jakiejkolwiek płaszczyźnie, również tej fizycznej, ale także przed, i może przede wszystkim duchowej, nie są nikomu potrzebne. One same siebie stawiają poza nawiasem. Nie są po prostu nikomu potrzebne. Kościoły, w których jedynie celebruje się po prostu obowiązkowe sakramenty i głosi się obowiązkowe słowo, takie świątynie również nie karmią duchowo.